Przede wszystkim gratuluję zespołowi Broni zwycięstwa. No bardzo ubolewamy, no bo brakło nam tak naprawdę skuteczności. Uważam, że byliśmy zespołem, który tworzył tych sytuacji więcej, który więcej miał z gry, ale niestety piłka wygląda w ten sposób, że wygrywa zespół, który jest skuteczniejszy i to zespół Broni był dzisiaj skuteczniejszym zespołem, tak? I my bardzo nad tym ubolewamy, bo co innego, gdybyśmy tych sytuacji nie mieli, nie kreowali, to sytuacja jest całkowicie inna, tak? Odmienna. A tutaj no, bodajże nawet jedna sytuacja to chyba z drugiego metra nie trafiliśmy i to na pewno bardzo, bardzo boli. No. Ubolewamy też nad tym, że tak jak w środę rezerwowi dużo wnieśli, zawodnicy, którzy weszli w drugiej połowie, no tak dzisiaj troszeczkę może tutaj zabrakło. No, jesteśmy w takim maratonie, nazwijmy to, mecze są co 3 dni się odbywają. No i tak naprawdę spodziewaliśmy się tego, że wygra zespół, który mentalnie będzie mocniejszy i wytrzyma trudy tego spotkania i wykorzysta swoje sytuacje. No tutaj niestety to był zespół Broni i my możemy tylko zakasać rękawy, tak, w treningu, w mikrocyklu treningowym dawać z siebie maksa po to, żeby w następnym meczu odzyskać to, co straciliśmy dzisiaj. Dziękuję.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dokładnie tak jak powiedział trener Tomaszowa, dzisiejszy mecz bardzo obfitujący w wiele sytuacji podbramkowych, emocjonujący. Więcej, uczciwie mówiąc, mieli goście. My jednak cierpliwie broniliśmy się. Przed meczem mieliśmy nakreślony plan. Bardzo się cieszę i gratuluję moim zawodnikom, że podeszli skrupulatnie do swoich zadań na boisku. Przetrzymaliśmy ciągłe, długie napory przeciwnika i w odpowiednich okolicznościach udało nam się w drugiej połowie zaatakować, zdobyć bramkę. Chciałbym, żeby młody Sternicki zawsze zachowywał się tak jak dzisiaj na boisku. To była dobra zmiana. Dla koneserów siedzących na trybunach mówimy, że podnosimy głowy i dalej walczymy. I tak też będzie. Trzeci pojedynek w ciągu 8 dni. Drużyna Lechii była dzisiaj fizycznie od nas mocniejsza i szybkościowo, to było widać na boisku. Chwała jeszcze raz moim zawodnikom za to, że w tych atakach nie tracili mocnej głowy.
Oprócz tej jednej z końcowych akcji, gdzie Lechia strzeliła na 2-1. Natomiast wyjeżdżamy w piątek do Wasilkowa i tam postaramy się powalczyć o kolejne punkty. Jeszcze raz dziękuję chłopakom i jesteśmy bardzo szczęśliwi, jak również dziękuję kibicom za doping do końca spotkania.
Jakieś pytania, panowie? Ja to pozwolę sobie zapytać, bo czterech zawodników dzisiaj zabrakło, tak? Kontuzjowanych. Czy ta sytuacja kadrowa się poprawi w ciągu tygodnia do soboty?
No, <clears throat> zgadza się, borykamy się z tymi kontuzjami, natomiast już we wtorek, od wtorkowych zajęć do treningu wraca Radionow, oj, przepraszam, <laughs> Terentiew, Vlado. Kontuzja okazała się tylko mocnym stłuczeniem i dojdzie do zespołu. No i tak jak powiedziałem, no dalej, dalej przemy do przodu i zdobywamy punkty.
Bardzo dziękuję. Jak nie